O tym, że co roku odwiedzana jest przez tysiące turystów, decyduje nie tylko sama lokalizacja, ale przede wszystkim jej magiczny urok.
Jaskinia Niedźwiedzia jest największą jaskinią w Sudetach. W tej chwili znamy około 4,5 km podziemnych sali korytarzy. Cały czas trwają prace badawcze. Turystów przyciąga tutaj wyjątkowo różnorodna i, co warto podkreślić, dobrze zachowana szata naciekowa jaskini. A to wszystko dzięki temu, że wejścia są do jaskini bardzo ograniczone. Zwiedzamy jaskinię w grupach maksymalnie 15-osobowych. Wejścia są co 20 minut. Trasa turystyczna w jaskini Niedźwiedziej prowadzi tak zwanym środkowym piętrem jaskini. Jest ona bardzo wygodna dla zwiedzających, jest specjalnie oświetlona, co dodatkowo podkreśla walory jaskini. Dla tych, którzy chcą zobaczyć inną jaskinię, taką dziką, bez makijażu, mamy trasę ekstremalną. Tam wchodzi się w małych grupkach. Wymagany jest odpowiedni sprzęt oczywiście, który my dajemy. Mamy limity dzienne turystów, stąd, aby do jaskini się dostać, mieć tą pewność wejścia, trzeba wcześniej rezerwować bilety i wtedy z tym nie ma problemu.